Sprzedaż mieszkania to wyzwanie, które często wywołuje silne emocje, zwłaszcza jeśli jest ono pełne wspomnień i historii. Trudno czasem spojrzeć na nieruchomość jak na produkt, a to właśnie takie podejście ułatwia proces sprzedaży. Kluczowe jest zachowanie dystansu i koncentracja na celu sprzedaży na korzystnych warunkach. Postaraj się zadbać o atrakcyjną prezentację mieszkania, taką jak odpowiednie zdjęcia czy przygotowanie wnętrz do oględzin. Jeśli emocje zaczynają cię przytłaczać, warto rozważyć wsparcie profesjonalnego agenta nieruchomości. Doświadczony specjalista pomoże ci spojrzeć na sprzedaż z perspektywy rynku, przejmie na siebie negocjacje i formalności, co pozwoli ci uniknąć zbędnego stresu. Mogę pomóc ci znaleźć agenta, który odciąży cię w tym procesie, zapewniając profesjonalne wsparcie i spokojną głowę, byś mógł skoncentrować się na tym, co dla ciebie najważniejsze w tym momencie życia.